Let's go!
Akcja Marwitalizacja.
What's that?
Jego wyzwanie, jej trening.
You say.
To jest twoje Bikini Challenge.
To jaki mamy plan na dziś?
Co powiesz na ambitniejsze zadanie?
Okej.
Okej.
Jakie?
To może burpees.
No dobra. Nie uwierzysz, ale to moje ulubione ćwiczenia.
Proszę, to dawaj.
To idę. Dziewczyny, nie zapominajcie o całym naszym planie treningowym. Dzisiaj dodajemy do niego burpees. Przede wszystkim mocny brzuch, plecy proste. Schodzimy do parteru. Pamiętajcie, by ciało tworzyło jedną linię i wyrzut nóg do tyłu, przód i góra. Hop. Do tyłu, przód i góra. Hop. Plecy proste, mocny brzuch. To ćwiczenie staramy się robić przez 30 sekund. Później 30 sekund przerwy. 3 serie. Na koniec każdego treningu pamiętajcie o rozciąganiu i odpowiednim nawodnieniu organizmu. Powodzenia!
To była niezła dawka pozytywnej energii.
Mówisz oczywiście o smoothie. A ja mam dla Ciebie małe wyzwanie. Sprawdźmy, kto zrobi więcej burpees w 60 sekund.
Okej, ale najpierw mam dla was konkurs. Wezwijcie na pojedynek drugą osobę i zróbcie filmy, jak ćwiczycie burpees. Im więcej, tym lepiej.
To zaczynamy!
Mamy parę do działania. Szczegóły konkursu, zasady diety i dokładny plan treningowy znajdziesz na marwit.pl.